W dzisiejszej Ewangelii towarzyszymy Panu Jezusowi, który na pustyni jest kuszony przez diabła. Parafrazując słowa naszego hymnu narodowego, możemy po lekturze dzisiejszego fragmentu Ewangelii według świętego Mateusza powiedzieć: dał nam przykład Jezus Chrystus, jak zwyciężać mamy. Usłyszymy też jeszcze w pierwszej prefacji dzisiaj, na niedzielę Wielkiego Postu. Pan Jezus podobny do nas we wszystkim, z wyjątkiem grzechu, nie był wolny od pokus. Doświadczył ich wielokrotnie, nie tylko na pustyni, o czym dzisiaj słyszymy, ale także podczas swojej działalności w Galilei, Judei, a także podczas modlitwy w Ogrodzie Oliwnym. Z każdej z tych poku-, z każdej z tych pokus wychodzi zwycięsko, pokazując wyraźnie, że jest to możliwe. Jak to mówimy, że się da. Daje nam też cenną wskazówkę, jak odnieść zwycięstwo nad tymi licznymi pokusami w naszym życiu. Czuwajcie i módlcie się, abyście nie ulegli pokusie. Mamy w zasięgu obficie zastawiony stół w kościele, te środki, które nam są potrzebne, żeby rzeczywiście mieć tę siłę ducha. Z choroby grzechu, choroba duszy, grzech, potrzebujemy uzdrowienia. Jak choruje nasze ciało, dostajemy często antybiotyk, żeby właśnie się wzmocnić, żeby się wyjść z choroby, antybiotyk. Tutaj dla nas, dla choroby duszy, którym jest grzech, jest antybiotyk Jezus Chrystus, który uzdrawia w sakramencie chociażby pokuty i pojednania. Ale potrzebny jest też prebiotyk do tego, żeby umacniać się dalej, żeby właśnie mieć tę siłę, nabierać ducha, czyli między tymi, między tym czerpaniem, można powiedzieć, łaski uzdrowienia w sakramencie pokuty pojednania, Eucharystia, Eucharystia, sam pokarm, którym jest Jezus Chrystus, to jest ten prebiotyk, który mamy. A jeszcze w międzyczasie, w codzienności dostaliśmy dzisiaj też jeszcze inny prebiotyk, czyli zmiłuj się nade mną, Boże, w łaskawości swojej, w ogromie swej litości zgładź nieprawość moją, obmyj mnie zupełnie z mojej winy i oczyść mnie z grzechu mojego. Psalm pięćdziesiąty pierwszy, Miserere, zmiłuj się nade mną. Wspaniały psalm jako prebiotyk na ten Wielki Post, nie tylko, żeby umacniać się, nabierać ducha. Ale Też, żeby nie wpaść w jakiś kwietyzm, to mamy jeszcze taką zasadę starożytną chrześcijańską, ojców Kościoła też, mistrzów życia duchowego, in fuga salus, czyli w ucieczce ocalenie, że trzeba nieraz brać nogi za pas i zwiewać z pola zagrożenia. I to jest jakiś też akt, który nam potrzebny wysiłek woli. I rzeczywiście stara łacińska sentencja podpowiada, że nie można paktować ze złem. Czym się to kończy? Jasno pokazuje dzisiejsze pierwsze czytanie. Szatan, najbardziej przebiegły ze wszystkich stworzeń, krok po kroku prowadzi swą intrygę. Najpierw wzbudza ciekawość, następnie zasiewa ziarno wątpliwości i niepewności, potem kreśli przed człowiekiem wspaniałe perspektywy, by w końcu porzucić swą ofiarę upokorzoną i odartą z godności. Nie bez powodu mówi się, że ciekawość to pierwszy stopień do piekła. Jedyną skuteczną metodą przezwyciężenia pokusy jest jej stanowcze odrzucenie na samym początku. Idź precz, szatanie. Idź precz, szatanie. Odejdź ode mnie. Posłuszeństwo i pokora Jezusa przezwyciężyły skutki pychy i samowoli człowieka. Jeśli nawet wciąż doświadczamy tej walki, w której nieprzyjaciel próbuje nas nakłonić do zdrady i nieposłuszeństwa, to nie jesteśmy bezwolnymi marionetkami podatnymi na manipulacje. Dzięki Chrystusowi jesteśmy wolni i możemy opowiedzieć się po stronie dobra. Im większa pokusa, tym większe wtedy zwycięstwo. Nie walczymy sami. Z nami jest ten, który wszystko zwyciężył. Zwyciężył grzech, śmierć szatana, Jezus Chrystus. I Pan Jezus w rozmowie z diabłem ukazuje swoją moc. Jest stanowczy. Niewzruszenie trwa przy swoich przekonaniach. Jezus rozmawia dzisiaj z szatanem ze względu na nas, abyśmy mogli zrozumieć, że sens naszego pielgrzymowania tu na ziemi zawiera się nie w tym, co posiądziemy, ale w tym, kim jesteśmy i kim będziemy. To też zostało podkreślone w naszych rozważaniach na kongregacji. Bardziej będzie chodziło o to, kim mam być, jaki jestem, niż troska o to, co mam posiadać. Więc nasza wartość zależy od tego, na ile będziemy podobni do Jezusa z Nazaretu. I w tej codzienności naszej pielgrzymce będziemy się przyoblekali właśnie w Niego.